Cześć! W tym filmie opowiem Ci o wtyczce Activity Log, która służy do monitorowania zmian, które są wprowadzane przez użytkowników strony. Jeśli na Twoim WordPressie pracuje więcej niż jedna osoba, to znaczy oprócz Ciebie ktoś inny edytuje jeszcze stronę, możesz w bardzo prosty sposób monitorować te działania, które wykonują inni użytkownicy. Pokażę Ci teraz, jak zainstalować i aktywować wtyczkę Activity Log. Przechodzimy do kokpitu, dodaj nową wtyczkę, wyszukujemy wtyczkę Activity Log, instalujemy ją. Po zainstalowaniu możemy ją aktywować. Jak widzisz, pojawiła nam się nowa zakładka. W tym miejscu będziesz mógł zobaczyć wszystkie aktywności użytkowników, jakie będą wykonywane na stronie. Jeśli chodzi o konfigurację wtyczki, jest ona bardzo prosta. Tutaj masz opcje, w których możesz ustawić, przez ile dni wpisy będą zachowywane w tym dzienniku aktywności. Tutaj oczywiście trzeba ustawić jakiś rozsądny parametr, gdyż jeśli zostawilibyśmy to pole puste, aby zachowywać te wpisy na zawsze, a na naszej stronie dzieje się dosyć sporo, to zacznie nam rosnąć rozmiar bazy danych, co raczej nie jest pożądanym efektem. Oprócz tego w każdej chwili możemy sobie zresetować bazę danych, czyli wyczyścić sobie całą aktywność, która została wcześniej zapisana. Oprócz tego mamy możliwość zdefiniowania sobie powiadomień, które będą wysyłane na naszego maila. Tutaj możemy sobie skonfigurować warunki, według których to powiadomienie ma zostać wysłane. Tutaj włączamy sobie powiadomienie mailowe, ustawiamy adres e-mail i wiadomość o takiej treści zostaje wysłana na nasz adres mailowy. Zobaczmy więc, jak działa ta wtyczka w praktyce. Tak jak wcześniej wspomniałem, mam w swoim WordPressie przygotowanego drugiego użytkownika. Tym drugim użytkownikiem jest redaktor Nowak, na którego jestem zalogowany w tym momencie. I załóżmy, że redaktor Nowak wchodzi teraz sobie w wpisy i edytuje jakiś wpis. Załóżmy, tu coś dopisujemy.
Aktualizujemy dany wpis. W tym momencie wracamy z powrotem do administracji. I z poziomu administratora widzimy, że minutę temu redaktor Nowak zaktualizował wpis. I tutaj mamy link do konkretnego wpisu, który został zaktualizowany. Kolejnym przykładem może być na przykład moderowanie komentarzy. Tutaj możemy w bardzo prosty sposób oznaczyć komentarz jako spam lub ewentualnie wrzucić komentarz do kosza i to zostanie odzwierciedlone w naszym dzienniku aktywności. Jak widzimy, mamy tutaj informację, że redaktor Nowak usunął komentarz. Aby ułatwić przeglądanie logów, wtyczka daje nam możliwość przefiltrowania ich po różnych kryteriach, na przykład po czasie, po rolach użytkowników, którzy wykonali działania, lub ewentualnie możemy wybrać sobie konkretnego użytkownika. Tutaj wybiorę mojego użytkownika administracyjnego i widzę tylko działania, które ten użytkownik wykonał. Możemy również przefiltrować sobie po rodzaju wpisu lub ewentualnie po akcjach. Oczywiście te filtry możemy łączyć, czyli wybieramy sobie użytkownika redaktor i zdarzenia, które zostały wykonane dzisiaj. I wtyczka filtruje nam te zdarzenia, które zostały wykonane przez redaktora Nowaka w dniu dzisiejszym. Tę wtyczkę mogę szczególnie polecić właśnie osobom, które mają większy zespół, który edytuje stronę i które chciałyby wiedzieć, co który użytkownik zedytował bądź zmodyfikował na stronie. Dzięki tej wtyczce masz przegląd działań, jakie wykonywali użytkownicy w WordPressie, zarówno od strony treści, jak i od strony administracji.